Chciałbym wszystkich Państwa przywitać właśnie tutaj w trzynastu Muzach, bo tu właśnie spotykamy się dziś na Gali Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ja pozwolę sobie przywitać Państwa w imieniu Hufca Z H P Szczecin Pogodno i drużynowych instruktorów, których na pewno Państwo już wypatrzyli.
dwudziesty pierwszy finał to trzy, a nawet cztery, a może i pięć pokoleń, które spotyka się w trakcie zbierania pieniędzy.
Miarą rozwoju kultury społeczeństwa jest stosunek do najmłodszych i do osób starszych.
Zbyt wielu słów potrzeba nam, byś zrozumiał, o co gram.
Czas najwyższy coś policytować. Piłka Euro dwa tysiące dwanaście podarowana przez marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza z autografami. Pani się teraz przejdzie z tą piłeczką, tak jak to robią na ringu, proszę pani. O, pięknie. trzysta osiemdziesiąt po raz pierwszy. Ja oczywiście wezmę piłkę pana autografy. Pani się tak uśmiecha, nie? Mamy czterysta trzydzieści. Proszę pana, ja rozumiem, że dzisiaj może pan przy sobie nie ma, ale czterysta czterdzieści będzie. Więc słucham, czy będzie czterysta sześćdziesiąt. Teraz pytanie, czy lewa strona, moja lewa, może pięćset. A kapki to co to? Dobra, mamy pięćset złotych, już jestem na bosaka, dobrze zaczęliśmy imprezę. Zawsze tysiąc to w tą czy w tamtą. Pan sobie poogląda, jedę ubrać buty, dobra? Powiedzcie, że tak.
sześćset plus kolacja z panią.
sześćset złotych po raz sprzedano. Album fotograficzny Mono ze zdjęciami i dedykacją Tomasza Lazara. Uwaga, czterysta sześćdziesiąt po raz? Oczywiście, że tak. Okładka należy do pani. Album poszedł w świat. Wiedziałam, że jak się pan tu pojawi, to od razu będzie, nie nadąży po prostu nad, nad słuchaniem. Teraz nie kupujemy pana Marcina, tylko obraz, dobrze? Weekend rejs statkiem. Zaczynamy od stu złotych. Mieli państwo czterysta złotych po raz. Oczywiście gratuluję pani. Możecie w- wrócić w trójkę. Czy ktoś przebije kwotę dwieście czterdzieści złotych? <clears throat> Ja nie. Bo chciałam piłkę. Ale ja ją załatwię sobie na tej kolacji.
Statek, woda, Titanic. Wiecie, jaki jest koniec? Musicie zapłacić.